Dzień dobry, witam na konferencji prasowej przed sobotnim wyjazdowym meczem Cracovii z Lechią Gdańsk. Jest z nami trener Pasów, trener Jacek Zieliński.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie trenerze. No i na początek proszę o taką krótką charakterystykę tego, co, tego, co tutaj za nami i przed nami pomiędzy meczem ostatnim ligowym.
Czy w tym tygodniu no, nie wydarzyło się nic takiego, co by, co by gdzieś tam e, sprawiło jakieś problemy. Ten zestaw osobowy, który był do gry w meczu z e, Radomiakiem, jest w dalszym ciągu gotowi, rehabilitują się, e, rehabilitują się Pestka, Rasmussen, no i Dawid Jabłoński jest już po operacji, więc wszystko poszło dobrze, więc tyle w temacie osobowym.
Dziękuję bardzo, trenerze. Przejdziemy do pytań, jeżeli takowe będą. Jacek Żukowski, Gazeta Polska, Dziennik Krakowski. Dziennik Polski, Gazeta Krakowska.
Dzień dobry, trenerze. Tym zwycięstwem z Radomiakiem trzy zero pewnym chyba sobie tak zyskaliście już spokój na tą końcówkę ligi. No i w związku z tym moje pytanie, no o co będziecie grać? No rozumiem, że o jak najwyższe miejsce w tabeli, ale czy pan też nastawia zawodników, że też grają o jakby już o pozycję na, na przyszły sezon również?
Nie wiem, w każdym kolejnym meczu będziemy grali o, o zwycięstwo. To jest może banał, ale, no ale tak to wygląda. Zobaczymy, do czego to y, wystarczy. Y, wiadomo, końcówka, każdy chce się pokazać y, z jak najlepszej strony. My mamy jeszcze coś do ugrania. No, przed nami sześć spotkań, trochę punktów do zdobycia. Możemy swoje miejsce w tabeli poprawić i tak do tego podchodzimy.
Zyskaliście ten spokój, zyskała też obrona w, w tym ustawieniu z Jugasem na, na środku. Tak też pan to, że tak powiem, ocenia, że no bo umówmy się, poprawiła się ta, ta sytuacja w obronie trochę w porównaniu z tam z poprzednimi meczami, gdzie traciliście po trzy cztery bramki.
Znaczy, ja wiem, no na pewno zagraliśmy na zero z tyłu, na pewno zagraliśmy bardzo solidnie. Dawid Jugas to jest taki w tym momencie naturalny, bym powiedział, lider tej drużyny, chłopak najbardziej doświadczony, grający długi czas też na, na środku obrony, może w innym zestawieniu, w systemie, ale, ale dał sobie radę. Ja byłem przekonany, że sobie da radę. Myślę, że dobrze też zagrali yy, ci półśrodkowi, czyli Hoskonen, Gica, więc tu się wszystko na to złożyło. No, chciałbym, żeby w następnych meczach to, to potwierdzić, żeby ta obrona no, znowu stała się takim monolitem.
Grzegorz Wójtowicz, Polska Agencja Prasowa.
To jeszcze chciałem zapytać o Siplaka, bo y, tre, prezes y, Filipiak w wywiadzie dla Jacka mówił, że miał grać w meczu rezerw, ale y, zgłosił kontuzję. Czy z nim jest już wszystko dobrze? Czy to była kontuzja taktyczna, czy, czy, czy realna? I tak ogólnie, co sprawiło, że ten zawodnik, który no jeszcze tak niedawno był silnym punktem drużyny, no ale no co by nie mówić, na wiosnę spory zjazd zaliczył formy.
Co to sprawiło? No trudno mi powiedzieć, natomiast, natomiast yy, Rzeczywiście słabiej to ostatnio wyglądało. Był przewidziany do gry w dwójce, ale, ale zgłosił kontuzję. Na chwilę obecną sytuacja z nim wygląda, wygląda w ten sposób, że został po prostu przesunięty do drużyny rezerwowej. Tam trenuje i tam na razie będzie grał.
To jeszcze chciałem zapytać o Jakuba Mysiora, bo był już na ławce rezerwowych, nie pojawił się na boisku. Czy dostrzega pan jakieś takie postępy w jego dochodzeniu do formy, że jest szansa, że mógłby pan z niego w jakimś wymiarze czasowym w meczu w Gdańsku skorzystać? Czy on już jest na to gotowy, żeby tam, nie wiem, z kwadrans czy więcej zagrać?
To znaczy, znaczy no zaczął to od paru dni trenować z pełnym obciążeniem, więc w tym meczu akurat no nie było potrzeby jego wejścia. Zagrał czterdzieści pięć minut w, w niedzielę w meczu rezerw, ale widać jeszcze po jego poczynaniach, że trochę mu po prostu brakuje. Oczywiście jedzie z nami do Gdańska, jest brany pod uwagę. Na pewno w tych ostatnich meczach Kuba dostanie, dostanie szansę po to, żeby, żeby jeszcze złapać minuty, żeby pograć. W jakim wymiarze to będzie wyglądało, no to wszystko zależy od tego, jak szybko będzie wracał do takiej dobrej dyspozycji.
To teraz jeszcze chciałem zapytać o Lechię Gdańsk. Wiadomo, w jakiej drużyna ta jest sytuacji. No, ostatnio przegrywa, chociaż ten mecz z Pogonią w porównaniu z tym, co zagrali w Gdańsku, to jednak wyglądał z ich strony trochę lepiej, bo nawet można powiedzieć, że więcej mieli sytuacji, tacy momentami nawet byli bliżsi zwycięstwa, więc, więc czy spodziewa się pan tam, nie wiem, drużyny takiej totalnie zdeterminowanej, walczącej o swoje, czy, czy że to już tam ten rozkład taki związany z wizją spadku będzie dominował?
Nie, no myślę, że Lechia to jest naprawdę klub, który ma potencjał na zdecydowanie wyższe miejsce w tabeli. Dlaczego tak nie jest? No to nie jest moja też sprawa, ja się nie będę nad tym wszystkim rozwodził, bo było nieładnie z mojej strony, będąc paręset kilometrów od Gdańska, oceniać Lechię. Z Pogonią zagrali naprawdę bardzo dobry mecz, bo, bo długimi fragmentami byli stroną dominującą, mieli swoje sytuacje, no ale w takich meczach, gdzie gra się o życie, no to czasami taka właśnie bramka, którą się dostaje w takiej sytuacji specyficznej po, po samobójczym trafieniu Abu Hanny, no trochę podłamuje i tak się stało z Lechią. Natomiast ja się spodziewam drużyny bardzo zdeterminowanej, drużyny walczącej no, o życie, bo co by nie mówić, to dla Lechii mecz z nami to jest mecz o życie. O to, żeby jeszcze pozostać, czy tam dostać tlenu.
Właśnie nawiązując do tego, co pan mówi, trenerze, czy mogą tutaj właśnie w tym meczu szczególnie cechy wolicjonalne zdecydować? Nie, nie stricte umiejętności piłkarskie, tylko właśnie może być przechył w kierunku, w kierunku tych, kto będzie miał tej więcej determinacji, więcej, więcej tych cech.
Znaczy wie pan, to determinacja to jest jedna rzecz, no ale, ale na boisku piłkarskim zawsze dominują cechy piłkarskie. Oczywiście trzeba podeprzeć cechami wolicjonalnymi, motoryką, ale cechy piłkarskie zawsze będą na pierwszym miejscu i Lechia te umiejętności piłkarskie ma, przecież tam jest wielu zawodników, no naprawdę nietuzinkowych, o wysokich umiejętnościach, więc Więc to, że oni w piłkę grać umieją, no to my wszyscy wiemy. Ale my też będziemy się starali w Gdańsku zagrać, yy, zagrać na wysokim potencjale, zarówno cech motorycznych, jak i piłkarskich. Zaczyna to wszystko ostatnio yy, naprawdę nieźle wyglądać i chcemy to po prostu potwierdzić w Gdańsku.
I jeszcze chcę zapytać o tą końcówkę. Sześć meczów zostało. Czy ktoś z tych chłopaków z drugiej drużyny ma jeszcze szansę, żeby jakoś mocniej jakby zaistnieć w, w Ekstraklasie?
No to będzie zależało od tego, jak, jak będą wyglądali, jakie będą dawali sygnały. Oni też mają swoją ligę, która, która trwa. Zobaczymy, jak będzie sytuacja wyglądała. No przecież du, du, duża część tych chłopaków stale jest na ławce rezerwowych. Ostatnio weszli Jodłowski Zaucha w małym wymiarze czasowym, no ale takie zmiany były akurat konieczne, więc oni cały czas dostają, ci chłopcy szansę, cały czas są w kręgu zainteresowań. Natomiast sytuacja, która będzie, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. My mamy też swój cel, chcemy jak największą ilość punktów zdobyć, więc to też trzeba w jakiś sposób racjonalnie, mądrze ułożyć.
Zdaje się, że nie ma więcej pytań, zatem dziękuję panom, dziękuję trenerze.
To w takim razie dziękuję bardzo.
Aha, może jeszcze jedno pytanie, bo dzisiaj konferencja, domyślam się, że jutro już jedziecie, tak? Na ten mecz?
Tak, jutro, jutro po treningu porannym jedziemy już do Gdańska.
Mhm. Czyli też będzie przystanek gdzieś tam.
Nie, jedziemy do Gdańska.
Nie, stricte w Gdańsku.
Jedziemy do Gdańska.
Mhm.
Zatem teraz już oficjalnie kończymy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.